Co najstraszniejszego przydarzyło ci się na kempingu? Pewnego dnia postanowiłem wybrać się na biwak z moimi dzieciakami. Były bardzo zdenerwowane, zresztą nic dziwnego. Pierwszy raz nocowaliśmy na łonie natury. Dlatego też przez cały czas zapewniałem je, że nie ma się czego bać. Jak na złość, po jednej z moich prób uspokojenia ich z zewnątrz namiotu dobiegły nas jakieś dziwne dźwięki. Moje pociechy zaniosły się płaczem, a ja usiłowałem załagodzić sytuację, mówiąc, że to na pewno wiatr albo szop pracz. I w tym momencie coś uderzyło w nasz namiot, przebijając go w czterech miejscach. Na nic zdały się moje przemowy, teraz i ja krzyczałem w niebogłosy. Jak się później okazało, intruzem, który nas zaatakował, był nie kto inny jak nasz własny kot. Moja żona wypuściła go na przechadzkę, a on postanowił udać się akurat do lasu, żeby się z nami zobaczyć. Był małym i ciekawskim kociakiem, tak więc postanowił zbadać nieznany obiekt, jakim był dla niego namiot. Miało to miejsce kilka lat temu, ale moje dzieci po dziś dzień wspominają ten wypad, śmiejąc się z tego, jak głośno krzyczałem. Kiedyś pojechałam na kemping wraz z moim wówczas czteroletnim synkiem. Gdy rozstawiałam namiot w dość odosobnionym miejscu, zauważyłam, że z odległości około stu metrów przygląda nam się jakiś facet. Przez całą noc słyszeliśmy, że ktoś krąży wokół naszego namiotu. Dlatego też aż do rana czuwałam z młotkiem w ręku. Jakież było moje zdziwienie, gdy po wyjściu na zewnątrz zastałam setki odcisków łap ptaków emu i mężczyznę z wczoraj, który pogratulował mi samodzielnego rozstawienia namiotu. Wyjaśnił, że obserwował mnie wczoraj, bo nie był pewien, czy dam radę, ale nie chciał się narzucać. Podczas samotnego biwaku na kompletnym zadupiu natrafiłem na kubek z częściowo dopitą herbatą. Ktoś najwyraźniej musiał ją sobie zrobić w środku nocy. Lecz gdy tego samego rana rozglądałem się dookoła, nie natrafiłem na choćby najmniejszy ślad czyjejś obecności. W mojej pamięci szczególnie wyrył się jeden z letnich obozów harcerskich. Pewien dzieciak zostawił kilka gum rozpuszczalnych na stole piknikowym. Przyciągnęły one stado wygłodniałych szopów praczy, które wręcz się o nie biły i wkradły się do namiotów w poszukiwaniu innych smakołyków. Jeśli nigdy nie słyszałeś ponad trzydziestu syczących i warczących szopów, to wiedz, że nic nie straciłeś. Całe zajście miało miejsce w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim podczas kempingu w Parku Narodowym.
Pole namiotowe było wówczas praktycznie opustoszałe. Ku mojemu przerażeniu o trzeciej trzydzieści nad ranem obudziłem się zawieszony w powietrzu. Kojarzycie sny, w których potraficie latać? Myślałem, że to właśnie z tym mam do czynienia, a potem uderzyłem w ziemię. Do moich uszu dobiegły stłumione trzaski, a następnie potężny huk. W wyniku trzęsienia ziemi małe kawałki skał oderwały się z klifu. Na szczęście obozowisko było na tyle daleko od tamtego miejsca, że nikt nie uległ wypadkowi. Gdyby wydarzyło się to w ciągu dnia, istnieje duże prawdopodobieństwo, że wiele osób zginęłoby na miejscu. Kilka dni później park został zamknięty. Nie można było do niego wjechać ani z niego wyjechać z racji, że jedna droga wejściowa była nieczynna, a drugą zatarasował głaz wielkości samochodu. Kiedy zadzwoniłem do najbliższych, aby ich poinformować, że nic mi nie jest, wszyscy jak jeden mąż pytali, ale o co chodzi, co się stało? W wiadomościach nie wspomnieli nic na temat tego wydarzenia, pewnie ze względu na to, że trzęsienie to było stosunkowo łagodne i nie spowodowało większych zniszczeń. Jako strażnicy mieliśmy okazję kempingować w Parku Narodowym Serengeti wraz z Masajami. Wszyscy zebraliśmy się wokół ogniska, gdy nagle jeden z członków plemienia zaczął intensywnie wpatrywać się w ciemność. Następnie włączył latarkę, a naszym oczom ukazał się stojący czterdzieści metrów dalej lew. Jego ślepia były w nas wlepione. Co ciekawe, nie słyszeliśmy choćby najmniejszego szelestu. Obozowałem w Arkansas mniej więcej w dwa tysiące trzecim roku. Miałem wtedy około dwadzieścia lat i byłem świeżo po obejrzeniu horroru The Blair Witch Project. W środku nocy ze snu wyrwał mnie płacz dziecka. Chyba nie muszę wspominać, że byłem wręcz sparaliżowany ze strachu. W końcu z bijącym sercem zdecydowałem się rozsunąć suwak przy wejściu do namiotu. Moim oczom ukazało się trzyletnie dziecko w samej pieluszce, przerażone na śmierć. Przez głowę przechodziło mi mnóstwo myśli, lecz przede wszystkim zastanawiałem się, co powinienem zrobić w takiej sytuacji. Nie mogłem tak po prostu krążyć po polu namiotowym, pytając, czyja to zguba, a biuro strażników było zamknięte. Już miałem dzwonić na policję, gdy ni stąd, ni zowąd zbliżyła się do nas jakaś kobieta i odrzekła: jakim cudem się wydostałeś? Dziecko od razu ruszyło w jej stronę, cały czas powtarzając: mama, mama. Ona jak gdyby nigdy nic podziękowała i poszła dalej. Dopiero teraz, gdy sam zostałem rodzicem, jestem w stanie sobie wyobrazić, jakbym się poczuł, gdyby to samo spotkało moje dziecko.
Miałam jakieś osiem lat i z jakiegoś powodu nie chciałam być w jednym namiocie z moją siostrą, więc spałam na łóżku polowym pod gołym niebem. Obudził mnie niedźwiedź wąchający moją głowę. Do dziś pamiętam, że ze strachu nie byłam w stanie wydusić z siebie ani słowa, a co dopiero krzyknąć na pomoc. Na całe szczęście zwierzak szybko zrezygnował ze mnie na rzecz innych przysmaków. Przy swoich poszukiwaniach narobił wystarczająco dużo hałasu, żeby obudzić moich rodziców, którzy następnie go spłoszyli. Po tej akcji od razu przeniosłam się do namiotu siostry. Z grupką znajomych postanowiliśmy zorganizować wypad nad jezioro Kelan. Niestety nie było kolorowo. Wyjechaliśmy dość późno i zgubiliśmy się po drodze. Zjechaliśmy więc z drogi i zdecydowaliśmy się rozbić gdzieś nieopodal. Z rana obudził nas koleś walący w nasz namiot i krzyczący, żebyśmy spadali z jego posiadłości. Nieumyślnie rozłożyliśmy namiot na trawniku jakiegoś biednego faceta. No cóż, byliśmy tylko głupimi osiemnastoletnimi dzieciakami. Ale jedno jest pewne, nigdy w życiu tak szybko nie uciekaliśmy. Byliśmy święcie przekonani, że nasz namiot zaatakowały trzy niedźwiedzie. Wyszło na to, że czyjeś psy urwały się ze smyczy, a oświetlenie sprawiło, że wydawały się większe niż były w rzeczywistości. Za dzieciaka nocowałem pod namiotem razem z tatą. Było już późno, żar ogniska przygasał i powoli szykowaliśmy się do snu, gdy nagle z głębi lasu rozległ się mrożący krew w żyłach jęk. W tamtym momencie spojrzeliśmy na siebie i stwierdziliśmy, że to na pewno drzewa ocierają się o siebie. Odwaga nas opuściła, gdy usłyszeliśmy ten dźwięk jeszcze dwa razy. Mój tata chwycił latarkę i ruszył przed siebie, a ja szedłem tuż za nim, trzymając duży kij, w razie gdyby coś poszło nie tak. W końcu odkryliśmy, skąd dobiegało to żałosne zawodzenie. Niedaleko naszego kempingu leżała kobieta. Znajdowała się na wzgórzu i z głową skierowaną w dół jęczała przeraźliwie. Okazało się, że wypiła tak dużo, że ledwo mogła mówić. Biwakowała w tych lasach ze swoim chłopakiem, ale gdy się pokłócili, odjechał, zostawiając ją samą jak palec. Zauważyła, że nasz ogień wygasa i chciała dać nam resztę swojego drewna, ale potknęła się i będąc w stanie upojenia alkoholowego nie mogła wstać. Zabraliśmy ją z powrotem do jej obozowiska i upewniliśmy się, że nie postanowi wsiąść za kółko tej nocy. Możecie mi wierzyć lub nie, ale chyba do końca życia nie zapomnę tego jęku. Pewnego razu, gdy biwakowałem w Appalachach, obudziłem się z nieodpartym uczuciem, że na czymś leżę. Co gorsza, to coś się ruszało. Pode mną był wąż, który jakimś cudem dostał się pod mój namiot, najprawdopodobniej w celu ogrzania się. Gdy nieco się przesunąłem, nieproszony gość zdecydował pójść w moją stronę. Nigdy nie zapomnę tego uczucia, gdy pełzał pode mną.
Na jednym z kempingów wraz z kumplami poczuliśmy zew natury, bo pod wpływem alkoholu zaczęliśmy wyć do księżyca. W taki sposób zamierzaliśmy przyciągnąć wilki i udało nam się to, bo mniej więcej godzinę później pojawiły się na naszym polu namiotowym. Mieliśmy szczęście, bo szybko się zwinęły. Chyba były rozczarowane tym, co znalazły, albo najedzone. Tak czy inaczej, tak bliskie spotkanie z nimi wzbudziło we mnie ogromny lęk i przez cały czas starałem się zachować całkowity spokój, żeby nie sprowokować ich jakimś nagłym ruchem.